No i my, moi kochani, widzimy się tutaj w kolejnym odcinku z dostaw e, tej, powiedzmy, heroiny, która jeszcze nie wiem, bo nagrywam ten odcinek po odcinku, czy do mnie dotrze. E, Kole Karmine napisała mi tutaj pozdro, a wy zostawcie lajka, jeżeli e, chcecie tej serii więcej. E, no to oczywiście odcinki się z tej serii pojawią, jeżeli tu dobijecie, załóżmy, no nie wiem, z trzydzieści lajków, no bo wy i tak dużo tych lajków nie zostawiacie, a powinniście. Nawet te dziesięć minut jeszcze nie minęło, więc luz. E, odjedziemy sobie na kawałek i na taką akcję, to co by się nie działo, e, to jeżeli by my mieli już wystawić jeszcze i później ograbić i tak dalej, e, no to ja sobie jednak e, wolę to Jericho tutaj powiedzmy e, na pasku poprawić, tylko zajedźmy sobie takie ustronne miejsce, no i poprawimy sobie tu nasz pistolet na pasku, czyli go w sobie tylko wyciągnę na scrolla, żebym miał po prostu na odegranie, zanim tę komendę wpiszę. Zanim se celnę w te klawisze, to mnie zastrzelę pięć razy, więc uznajmy, że to jest ta bezpieczna ulica, nikogo tutaj nie ma. No i odegrałem, że rozglądnął się z prawej do lewej, poprawił klamkę za paskiem. No to kurwa zobaczymy te ich całe interesy. Spojrzał na wystający pistolet, po czym zakrył go bluzą. Gorsze akcje przechodziłem w życiu, mam nadzieję, że nie wydyma mnie tylko. Dodał pod nosem, po czym ruszył przed siebie. No i odegrałem to mniej więcej, że wyciągam ten swój pistolet w razie jakiegoś przypału. No i wolę go mieć po prostu na pasku, jakby się tam czego miało stać. Bo widziałem tam na czacie, jak przechodziłem, że oni się tam śmiali, że ten z Landstalkera i tak dalej z tej całej grupy. No a jak nie, to w następnym odcinku ogarniemy sobie e, jakiś tutaj e, najwyżej płatnych zabójców, no i zrobimy <laughs> odwęt na nich. Jakieś siano wyłożymy e, za jakiś drive-by na nich. No i Don oczywiście nie da sobą tak miotać, więc ja im tu radzę trzymać biznesu, no bo oczywiście też odegramy taką akcję, znajdziemy jakieś, są takie, da się takie akcje zrobić, bo dawniej jak grałem na przykład na Stanisławie Santanie, takie akcje to była codzienność, Santana akurat pieniędzy miał w chuj, handlował tymi kurwa kałachami, diglami i innymi takimi dziwnymi, e, bardzo opłacającymi się powiedzmy tutaj e, rzeczami. Na razie Don to taki powiedzmy drobny kurwa przemytnik, to sobie setę setę strzykawek bierze tutaj na handel. Więc dawniej się po prostu wydzwaniało mafię, wpłaciło się im tam ileś klocków, no i taki drive-by sobie po prostu robili, no. Później to opisywali jako przestępstwo i, i się kręcił roleplay. No a teraz nie wiem jak to działa, czy dalej są takie akcje stosowane, ale dostałem crasha. Dobra, no i my widzimy się tutaj po dwóch crashach, nawet nie jednym, bo aż dwa crashe złapałem z tego wszystkiego tutaj. No i zobaczymy, czy ten ziomek mi tu w ogóle e, coś napisał. No jak nie, to mu sami zaraz e, napiszemy do tego e, naszego kontaktu o nazwie kontakt. Wiecie, dealera podpisać jako dealer też nie wypada, więc podpisałem go jako po prostu kontakt. Wcale to podejrzanie nie wygląda, ani trochę. No i tutaj w oczekiwaniu na naszego przemytnika, to ja bym w sumie udał się do jakiegoś baru, no i coś takiego sytego przekąsił, żebym miał to H P w sumie do końca. No bo nie wiadomo, co się tam może podziać takiego. Zawsze lepiej być przygotowanym. Zawsze to ten jeden strzał przyjmiecie i się nie wyjebiecie. Zawsze to ten jeden strzał więcej w was może trafić.
E, więc wiecie, tutaj kolejna osoba napisała mi e, pozdro, osobą tą jest Sigbjorn McConnell. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem, jak nie, to sorry mordo, tak wyszło. Dobra, no i w tym miejscu e, mamy właśnie Magaska Star Coffee, czyli w tym miejscu myślę, że e, coś na obiad sobie przekąsimy. Tu możemy znaleźć pracę, e, czy możemy coś takiego kupić? Am, am, no hamburgera. No i podbiłem sobie do tego baru, napisałem zapodaj hamburgera, spojrzał na ziomka za kasę. No i akurat widzę, że y, ta dwójka tutaj awczy. O, akurat, no i czekam sobie tu i czekam dobre dwie trzy minutki, a ten ziomek nie reaguje tutaj e, na to, żeby mi zrobił jakieś jedzenie, żeby mi coś zapodał, żebym tu głodny nie chodził, więc widać chyba, że e, trzeba tutaj głodówkę zastosować dla Dona. No i ta, postałem tam jakieś pięć minut, no i niestety na tego hamburgera się nie mogłem doczekać. Ktoś sobie tam radośnie omijał, e, no i miał na wszystko wywalone. No i tutaj coś więcej czasu mija, no i wygląda na to, jakby Don został wychujany, więc trzeba tutaj się zatrzymać, wyciągnąć naszą komórę, no i wysłać tutaj e, jak na razie tylko wiadomość, no ale wyślemy jedną wiadomość, później zadzwonimy, zapytamy, e, jak nie będzie tutaj sukcesu, no to sobie inaczej z tymi koleżkami e, to załatwimy. Tutaj mamy nasz kontakt, wpis zawartość wiadomości, jaką mam wysłać do wybranego kontaktu. No i ja wysłałem es em es a e, pod ten właśnie kontakt. Jak tam przebiega realizacja zamówienia, jaki jest czas oczekiwania. Nie napisałem, o co chodzi, myślę, że gość, jeżeli nie chce mnie wychujać, skuma, o co chodzi. Teraz już mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści, no i na serwerze e, liczba nie przekroczyła stu trzydziestu graczy, mamy ich aktualnie stu dwudziestu dziewięciu, więc tutaj na tym L S Stories ostatnio, no to ta liczba graczy to stu, e, stu, stu trzydziestu, o, stu trzydziestu jeden nawet teraz zauważyłem. No to jest taka górna granica, wam powiem, i już tak nie są te czasy, kiedy na L S Stories było po pięćset, sześćset osób. To były piękne czasy, które już mi się wydaje, że za szybko tutaj nie powrócą, no bo coraz mniej tych osób do grania, coraz mniej chęci do grania na grze, która ma ponad dwadzieścia lat i sam e, powoli te chęci do tego, e, powiedzmy, że tracę. No. Więc bardziej w G T A pięć też będę szedł, jeżeli chodzi o roleplay. Czy jesteście z tego e, powodu ucieszeni, czy tutaj wolicie roleplay na Sampie, to możecie napisać e, w komentarzu poniżej filmu. Chociaż tak swoją drogą wepchać mu e, do torby sportowej na przykład sto sztuk strzykawek to też trochę wchodzi, chociaż nie wiem, czy on tego od razu w tych e, strzykawkach nie odbiera, bo zapomniałem, jak to e, ogólnie tutaj na L S Stories działa. No ale włożyć sto przedmiotów do jednego worka, no to niestety, ale troszkę schodzi. No ale tak swoją drogą, tak jeżdżąc tutaj odkąd gram tą, powiedzmy godzinkę na tym serwerze, no to obleciałem te wszystkie okolice i z tego co widzę, to tutaj tylko na tym kawałku Idlewood grają, a tak poza tym no to Tutaj większych jakichś organizacji, które się przynajmniej tak bujają przy drodze, no to nie widać. No i po dłuższym czasie nie dostałem tutaj żadnej e, odpowiedzi, jak tam przebiega realizacja zamówienia i jaki jest czas oczekiwania. No i już tak w sumie po dłuższym czasie, no to nie dostałem tutaj żadnej odpowiedzi. Miało być dziesięć minut, e, minęło już jakieś piętnaście dwadzieścia, więc czas tutaj chyba podjechać do tych kolegów e, i spytać, e, o co tu biega. Dobra, zadzwonię sobie do tego gościa, no i spytam się najzwyczajniej w świecie, e, jak to wygląda. Dobra, no i zadzwoniłem do niego, on mi napisał: podjedź tu, gdzie mnie spotkałeś, czekam w zaułku. I z tego, co mi się wydaje, <laughs> może być to jakaś zaplanowana akcja. Dobra, czyli ja do niego zadzwoniłem, on chyba sam czekał e, tutaj e, na tę właśnie informację, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, no i z tego, co widzę, e, on tam stoi z tą swoją e, całą ośką i stoi na tym zaułku. Pytanie, czy ta ośka będzie mnie chciała wychujać, czy tam co oni będą chcieli e, zrobić i będę musiał sobie to Jericho za tym paskiem poprawić, tak mi się coś wydaje. Chociaż oni tak patrzą na mnie. Dobra, no i poprawiłem sobie to Jericho na pasku, no i e, uderzam tutaj w jego kierunku w celu tutaj dostarczenia. No i tutaj mamy tego naszego gościa i zaraz się dowiemy. On napisał tak: piszesz do mnie jakieś zamówienia, przecież ta, jak mnie złapią, to pierwsze co sprawdzałem S M S. Ty będziesz mieć kłopot i ja, ogarnij się czarnuchu, pytaj o takie rzeczy na żywo. Przerabiałem te tematy nieraz, jak coś to mówisz do telewizor, że nie chciałem sprezentować, śmieję się. Tak, dobra, otworzymy sobie tę torbę, no i mamy sto sztuk heroiny. No i wam powiem, jest zajebiście. I on napisał tak: jestem na telefonie czarnuchu lub szukaj mnie w Ganton. Jak coś mordko, to w kontakcie, następnym razem postaram się być bardziej dyskretny. Dobra, no i on napisał spoko, uważaj na siebie. No i po tych słowach machnął torbę na plecy i tak dalej. No i jednak nas e, ziomeczek tutaj nie wychujał. E, on się tylko obstrał, że jak nas pierdolną, to będzie lipa, żebym nie pisał żadne zamówienia i tak dalej. E, no ale nie napisałem wprost, o co chodzi, na Santanie w sumie też tak robiłem, jak tam z realizację zamówienia. I nawet do mnie tak pisali i się raz wytłumaczyłem po prostu, że to kurwa telewizor dla żony i tak dalej, więc wiecie jak to działa. Dobra, teraz tę P torbę e, będziemy musieli sobie e, odłożyć. Dobra, no i tę torbę musimy schować teraz e, do naszego ukrytego schowka w pojeździe. No i dobra, mamy te nasze narkotyki. Fajnie by było jeszcze ogarnąć powiedzmy jakąś taką e, bardziej biznesową e, miejscówkę, czyli gdzieś taką skrytkę, no bo wiecie, pierdolą mnie z tym autem, e, no to w tym schowku będą mogli e, coś znaleźć. No ale odebraliśmy towar, e, mamy wszystko, e, czego potrzebowaliśmy, jednak nas nie wychujał, jednak można ufać tym ziomeczkom tutaj na Idlewood.
E, ale wy oczywiście tego, e, I C, czyli w grze wasze postacie nie wiedzą, więc nie wykorzystujcie tych informacji, które widzieliście na poprzednim, e, jak i tym odcinku, e, ani żadnych tutaj rzeczy. No, więc był z wami s00pcan. W następnym odcinku, e, coś dalej poczynimy tutaj w zmaganiach, e, naszej postaci. Towar już mamy, e, więc mamy również, e, ekipę, która będzie nam to ogarniała. Więc wszystko elegancko, magnifik. Klamkę myślę, że będziemy mogli za chwilę schować. Furę też sobie gdzieś odstawimy w jakieś dyskretne miejsce. No i Don idzie spać. A ty zostaw lajka, suba i komentarz. Do następnego i yo!